Ekscytujące! Teraz kupisz go taniej o 700 zł. Dreame Aqua 10 Ultra Roller Complete jest w promocji tylko do 30 września. To robot, który widzieliśmy na targach IFA i którym zdecydowanie warto się zainteresować. Co go wyróżnia? No przede wszystkim system Aqua Roll. Ma wysuwany wałek, którym sprząta podłogi na mokro, a nie typowe pady mopujące. Obraca się szybko, pracuje na mokro i lepiej doczyszcza różnego rodzaju brudy znajdujące się na ziemi, a w razie czego wysunie się do ściany. Jest tutaj w ogóle system Fluff Roll, coś mało oczywistego. Jest dodatkowy wałek, który obraca się bardzo szybko w przeciwnym kierunku, po to, aby zachować jakość włosia na tym głównym wałku. Jest bardziej miękkie, bo wyginane stale w drugą stronę i dzięki temu lepiej doczyszcza podłogi. A w ogóle to robot może ukryć ten moduł mopujący przy wjeździe na dywan i niczego nie zmoczyć. A skoro o tym mowa, będzie odkurzać przy tym świetnie. 30 tysięcy paskali ciśnienia ssania. Nie miałem jeszcze tak mocnego robota na testach. Nie zawiną mu się wokół głównego wałka włosy. Jest też dodatkowo oczywiście szczotka obrotowa. Z przydatnych funkcji? No na przykład wysuwany lidar. Kiedy się chowa, pozwala robotowi wjechać w zasadzie gdziekolwiek, poniżej 9,8 cm wysokości ze schowanym lidarem. A przy tym robot powinien i tak nadal świetnie mapować. Wyjątkowy jest też system AstroVision, czyli dwie kamery 3D rozpoznające do ponad 250 różnych przeszkód wokół robota i pozwalające mu je lepiej wyminąć. Ale powiecie hola, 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 co z kablami? Z kablami to tak, że jest Stereo Edge, czyli dodatkowe światło strukturalne z boku robota, które pomaga mu rozpoznać takie właśnie małe, znajdujące się przy ziemi rzeczy. A w ogóle to robot dzięki swoim kołom wjeżdża na bardzo wysokie progi, ale ma też system ProLeap, czyli takie wysuwające się nogi robota, pozwalające pokonać mu przeszkody do 8 cm. No i to wszystko w zestawie ze stacją czyszczącą wałek wodą o temperaturze 100 stopni Celsjusza, suszącą mu ten wałek, a także opróżniającą robota z brudów. Długo by gadać o tym sprzęcie, ale jest bardzo ekscytującą premierą i być może najgorętszą premierą w tym sezonie. A co najlepsze, teraz jest w świetnej cenie, link w komentarzu. Teraz już chyba wiesz, co jest tak